Mistrzostwa Świata w Meksyku są mistrzostwami pierwszymi.
Matysik. Długie zagranie do Włodzimierza Smolarka. Zdąży Smolarek, zdążył. Ma tutaj Przybysia. Smolarek. Trudno mu odebrać piłkę. Smolarek, Boniek tam na polu karnym zablokowany. Na polu karnym Dziekanowski broni Zeki. No wreszcie pierwsza akcja polskiej drużyny, ale Zekiego nie będzie łatwo pokonać. Młynarczyk. Marokańczycy. To był Krimu. Matysik. Utrzymał się przy piłce. Komornicki ma trochę swobody z prawej strony. Zagranie do Smolarka. Pole karne. Radne rozegranie. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobre przejęcie przez Jana Urbana. No może teraz odegranie do Andrzeja Bunczola. Urban sam słup. Teraz dobitka by się przydała. Jaka szkoda, jaka szkoda. Tylko sześć minut do końca, proszę Państwa, było. I tak bliscy byliśmy szczęścia.
Bramkarz Zaki dotknął tej piłki końcami palców i dlatego uderzyła w słupek. Gdyby nie to, na pewno byłaby bramka.
Wydaje mi się, że w takiej imprezie jak Mistrzostwa Świata trzeba być zadowolony z każdego rezultatu. Pamiętamy z historii, że remisy po gorszych nawet spotkaniach okazały się potem bardzo cenne.
Portugalczycy wszyscy zgromadzeni na swojej połowie, z wyjątkiem dwóch nacierających Futre i Carlosa Manuela. Rozciągnięcie do Krzysztofa Pawlaka. Idzie tam Zbigniew Boniek. Zagranie do Bońka. Pojawia mu się z prawej strony Jan Karaś. Rusza Boniek. Trójka, czwórka Portugalczyków obok niego. Wyłożenie piłki do Dziekanowskiego. trzydzieści metrów, miękkie wrzucenie. Nie ma spalonego. Smolarek teraz, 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 teraz. Ja, jest, jest za to Włodzimierz Smolarek. No wreszcie, proszę Państwa. Tyle nas to nerwów kosztowało. Tak długo czekaliśmy na tę upragnioną bramkę. Jak w Hiszpanii, jak w wielu innych trudnych pojedynkach dla polskiej drużyny. Wzruszyłem się, ale myślę, że i Państwo w polskich domach. No wreszcie, wreszcie, brawo panie Włodzimierzu, brawo Polacy.
Chyba, szczerze powiedziawszy, to na pewno zadowolenie z nas. Widać po nas, że jesteśmy zadowoleni, gdyż no nie da co się ukryć, że na taką imprezę jak Mistrzostwa Świata człowiek zawsze chciałby osiągnąć jak najwięcej. Drużyna na pewno gra, w każdym meczu wkłada maksimum umiejętności, ambicji, woli walki, zaangażowania. Atmosfera jest znakomita i miejmy nadzieję, że Pójdzie tak dalej. Gramy teraz mecz z drużyną Anglii, z drużyną Anglii, którą po raz ostatni spotkaliśmy się bodajże w siedemdziesiątym trzecim roku w październiku. Mecz, który został okrzyknięty jako legenda polskiej piłki. Ja co prawda do tego mam troszeczkę zastrzeżeń, gdyż Polacy dużo więcej meczy rozegrali lepszych, ciekawszych i dużo więcej wygrali nie na Wembley, ale w innych zakątkach świata, ale w związku z tym, że był to pierwszy mecz, że był to właściwie jakieś takie otwarcie drogi na szersze wody, to na pewno no, mecz z Anglią nabiera jakiegoś, można powiedzieć, znaczenia po tych trzynastu latach.
Urban nie przejął jednak piłki, udało się to Dziekanowskiemu, zagranie do Urbana, teraz jest dobra sytuacja, Boniek podnosi rękę z prawej strony, Urban zagrywa do Zbigniewa Bońka, dobra piłka, Zbigniew Boniek do Smolarka, Smolarek, Peter Shilton. Brawo, pierwsza ładna akcja Polaków. Dobre przejęcie przez Smolarka i znowu zrywa się teraz Dziekanowski z Bońkiem, zagranie do Bońka, pędzi Boniek, zaraz będzie pole karne, Boniek, pole karne, ostry kąt, strzela Shilton, dobitka jest jednak nieskuteczna, aj, jaka piękna to była sytuacja. Lineker, Majewski w pojedynku z Beardsleyem, dwójka graczy angielskich niebezpiecznie, rusza Lineker, wraca w porę jednak Stefan Majewski, nasze pole karne, uważnie odegranie tutaj do Stevena, Steven z prawej strony idzie Gary Stevens, niebezpiecznie pole karne do Linekera, jeden zero dla drużyny angielskiej. Gary Lineker, ósma minuta pierwszej części spotkania. Ale proszę Państwa, jeszcze sporo czasu i tu, i tu. Dopiero czternaście minut gry w jednym i drugim spotkaniu. Niebezpieczny atak lewą stroną Hodża. Dośrodkowanie Gary Lineker dwa zero! Ależ błąd naszej obrony! Coś niebywałego! No mina Józefa Młynarczyka mówi sama za siebie. Młynarczyk minął się z piłką. Jej, jaki błąd Młynarczyka! Lineker szaleje! Hat-trick Linekera! Trzy bramki w jednej połowie. Ojej, jej, jej, jej.
Te, te trzy spotkania, jakie rozegraliśmy, a szczególnie ten ostatni mecz z Anglią, nie mogą dawać satysfakcji i po prostu zmusza to do dość głębokiej refleksji i zastanowienia się nad, nad nie tylko naszą reprezentacją, ale piłką w ogóle. Walczymy w tej chwili nie tylko o to, by grać dalej, ale walczymy o to, by no, trochę zachować twarz, przynajmniej jakiś procent, by pokazać się, że potrafimy w piłkę grać, że no, nie przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę, ale po prostu przyjechaliśmy na Mistrzostwa Świata.
Dobre wejście Karasia. Tarasiewicz.
Zagranie na pole karne, Smolarek. I proszę Państwa, niewiele brakowało, abyśmy byli szczęśliwi. Włodzimierz Smolarek wprost jednak w ręce bramkarza Carlosa. Dziekanowski. Wójcicki niepilnowany do Dziekanowskiego, ten już przy narożniku pola karnego. Jan Urban przytrzymał piłkę. Wójcicki grać dalej, pokazuje Volker Roth, będzie dośrodkowanie, Brazylijczycy jednak skutecznie. Urban, Smolarek wyłożył piłkę Zbigniewowi Bońkowi, ten się zerwał, narożnik pola karnego, dośrodkowanie tam na pole karne, wprost na głowy Brazylijczyków przed pole karne, no Jana Karasia, pompa i poprzeczka, tylko poprzeczka, drugi raz poprzeczka bądź słupek ratuje Brazylijczyków, aż mi skóra ścierpła po tej pięknej akcji polskiego zespołu. Careca przed polem karnym, obok Julio Cezara jest Ostrowski, Miller, przeszkadza mu tutaj Karaś, Junior, niebezpiecznie Careca, pole karne i rzut karny. Sokrates? jeden zero jednak, jednak jeden zero. Edinho, Alemão, Josimar, Miller tam niepilnowany, Josimar na polu karnym w tańcu, Josimar groźnie i dwa do zera. Karaś. Tarasiewicz, dwanaście minut. Boniek, Karaś. Boniek jednak nie otrzymał piłki od Karasia, bo było bardzo niedokładne zagranie. Pędzi Careca. Długie w zasadzie obok niego Wójcicki. Careca na polu karnym. Czeka tutaj na Edinho. Zagranie do Edinho. Piękne zagranie i będzie trzy zero. Edinho, tak. Koniec marzeń, koniec snów. Tak, żegnamy się z mistrzostwami.
Przekazując pałeczkę następcy, życzę mu, aby dwa razy doprowadził reprezentację co najmniej do finałów i z lepszym stylem, z lepszymi osiągnięciami dalej kierował polską, polską piłkę. Od, odchodzi trener, odchodzi grupa piłkarzy, przyjdą inni młodzi, zaczną na nowo. Nam wypada tylko życzyć wszystkiego najlepszego kibicom, aby przeżywali wiele radosnych wrażeń na boiskach piłkarskich.